Siema, jestem Pablo i zapraszam was na drugi odcinek z serii Jade Empire, czyli Jadeitowe Imperium. Wczytaj grę. Mm, tak, tutaj. No i jesteśmy y, w tym domku. Ojej, oj. Tak, w domku mistrza Li. Tu nic nie ma. E, właśnie. Coś bym chciał zobaczyć przy sterowaniu. Zmniejszę trochę. Mm, Okej. Jest dobrze teraz. Jest skrzynia. I mamy, otrzymaliśmy figurkę czerwoną la, lwa, żółtego lwa i niebieskiego lwa. Hmm. A tutaj coś jest. E, Gdzieś to było. O, posąg lwa. Za ołtarzem stoi posąg lwa, który został zaprojektowany przez poprzedniego mistrza tej szkoły i miał służyć jako pomoc w szkoleniu. Lew trzyma w łapie kryształową kulę. No i teraz możemy zbliżyć się do ołtarza lub zbadać oznaczenie na lwie. Ołtarz i posąg mają obrazo, obrazowo przedstawić to, co na za, zajęciach wykładano uczniom w, po, w sposób abstrakcyjny. Od dłuższego czasu ich nie zużywano. Ołtarz nie jest tak ozdobiony jak posąg. Wielokrotnie stawiano go od nowa po wybuchach uczniowskiej agresji, która również stanowi element szkolenia. Podobno ten, kto kroczy ścieżką wymagającą do dokładniejszy, dokładniejszych poszukiwań, otrzyma większą nagrodę. To zapewnia dodatkowy element spraw sprawdzianu wyznaczonego przez mistrza, który stworzył posąg. Nie przypominasz sobie, aby mistrz wspomniał o tym posągu. Jak widać, różni mistrzowie posługują się odmiennymi metodami nauczania. No i jeszcze możemy się zbliżyć do ołtarza. No to zbli- zbliżmy się. Ołtarz nie jest tak e, bogato zdobiony jak posąg. Wydaje się, że nie został tutaj umieszczony na stale. Na stałe. Coś włącza się, gdy od niego do niego podchodzisz. Kula w łapie lwa zaczyna lśnić niebieskim światłem. No i teraz możemy tutaj wystawić właśnie te, co znaleźliśmy. No to dajmy niebieską. Kula zmienia kolor na błyszczący, teraz na czerwoną.
No to na czerwono. Kula znowu zmienia barwę, jarząc się teraz żółtymi, żółtym światłem. No i posąg wydaje, wydaje srebrną monetę. Z lwa wydobywa się nieznany głos. Oczywista ścieżka jest bezpieczna i skromna, ale bardziej nadaje się do tego, aby podążali nią kucharze, a nie czempion. Zabieramy figurki i odchodzimy. No i dostaliśmy jeden expa, spoko. Mm. No to dobrze, idziemy. Mamy misję. Y, jaką misję? No właśnie, jaką misję? Prastary sprawdzian. W jednym z pokojów w domu mistrza Li znaleźć można duży posąg, będący pozostałością poprzednich mistrzów. Stanowi on swego rodzaju zagadkę. Hmm. Aha. Spoko. Hmm. No i mamy nauki mistrza Li. Najpierw zrobi, spróbujmy zrobić to właśnie z tym ołtarzem. To tam to dopiero będziemy musieli się udać. Ja tam nie idę jeszcze. Chcę w takie jedno miejsce iść. To chyba tutaj, tak, raczej tutaj. Oj. Tak, tutaj na sto procent. I tutaj się biją uczniowie, no i... O, starszy uczeń, mało kto wraca tutaj o tej porze. Pomyśleliśmy więc, że trochę potrenujemy. Zechcesz do nas dołączyć? Nasza dwójka na ciebie. Mogliśmy się wiele nauczyć od najlepszego ucznia. No i co? Oni chcą dwaj na mnie? Dobrze. Doskonale, postaram się nie zrobić ci krzywdy. Aha, spoko. Zmieńmy styl. Znowu zmieniamy styl. No i po nich. Jednym strzałem. Wystarczy! Nie sądziłam, że zwyciężymy, ale walka z tobą była dla nas zaszczytem. Bardzo ci dziękujemy. Musimy już iść. Wkrótce zacznie, zaczynają się zajęcia Uśmiechniętej Góry. Potem mamy trening z bronią. I tutaj jest grobowiec. Ten grób wydaje się być poświęcony staremu mistrzowi, dawnemu nauczycielowi z tej szkoły. To skromny hołd, na nagrobku brak nawet imienia tej osoby. Pod stylizowanym wizerunkiem lwa ustawiono małą miseczkę. Można do niej składać datki w srebrze, dzięki którym duch zmarłego szybciej przybędzie do miejsca spoczynku.
Hmm. Moneta znika w cienkim otworze w dnie miseczki. Słyszysz wyraźny stukot. Wizerunek lwa można odczepić od nagrobka. Nie wydaje się być zbyt cenny. No i mamy znak głowy lwa. No i znowu dostaliśmy. No i czy coś się zmieniło? E, tutaj. Mm. Posąg lwa w domu mistrza Li wydaje się być związany z jakimś sprawdzianem rozumowania. Mistrz Li nigdy nie używał go do treningów, ale zapewne wciąż może odkryć jego tajemnicę. To wróćmy teraz do tego pokoju. No nie martwcie się, ten odcinek nie będzie taki nudny jak tamten. Tutaj sobie powalczymy i z trudniejszymi. No ale postaram się to szybko zrobić tą misję, no i potem właśnie powalczymy sobie. <clears throat> Aha, nie, nie, to nie chciałem dać. U, na zielono. Oj, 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 nie wiem co dać, ale spoko. E, to zabierzemy, no i damy odejdź, o. Oj, straciliśmy. Cholerka. No, pomarańczową barwę teraz mam. Cholerka, nie wiem o co chodzi, no ale spoko. Wiem co zrobię. Wśród gruzu znajduje się mały mieszek z monetami. Z lwa wydobywa się nieznany głos. Pochopne działania wiele mówią o człowieku i jego zadaniu. Mogą przynieść szybką nagrodę, ale nie umożliwiają powrotu. No i straciliśmy te trzy. I chyba zrobiliśmy już to zadanie, choć nie wiem o co. Tak, no to teraz robimy misję e, nauki mistrza Li. Mm, wyjść ze szkoły to tędy, tak, tędy. I młyn jakiś. I tutaj Gao mniejszy. Co się stało Gwiazda Zaranną? Boi się, że myśli się dowie. Słyszałem pogłoski o nadciągających bandytach, a ty zwracasz mi zawracasz mi głowę grubiańskimi zalotami. To zapewne taktyka, której nauczyła cię od swojego ojca, przestępcy. Nazywa się Gao Większy i zbudował fortunę, mając do dyspozycji tylko kilku obszarpanych złodziei i handlarzy niewolników. Jeśli mój urok nie poprawi ci humoru, to kupię ziemię, po której stąpasz.
Odnoszę się z najsuszszym bogactwem twojego ojca. Nie robi na mnie wrażenia. Gao staje się przez to bardziej odpychający. No i wiadomo, że jego ojciec nazywa się Gao Większy. No i dajmy. Wynosi się, pon wynosi się ponad stan, rozmawiamy właśnie o tej przyszłości. Dziękuję, Gao, ale sama zdecyduję o tym, co dla mnie najlepsze. A teraz odejdź i nie wracaj, jeśli łaska. Nie zapomnę tego, Gwiazda Zaranna. Okazujesz mi wielki brak szacunku. Ty również, nie pozwolę, byś zabrał wszystkie pochwały. Jeśli atak będzie miał miejsce, jeszcze z tobą. Miałam małą ścinę, no ale już wszystko w porządku. Ach, no nie zdążyłem przeczytać. Zachowuje się, jakby wiedział więcej od mistrza Li. Bogactwa czynią człowieka zarozumiałym. Zjawiły się w odpowiednim momencie. No to... Hmm. A czego może chcieć Gao mniejszy? Jest przekonany, że może kupić wszystko, także ludzi. To mały, zepsuty człowieczek. Wolałabym o nim nie myśleć. Nie zwracajmy sobie tym głowy. Czego sobie życzysz? Hmm. Tak, powiedział, że przyjdziesz. Właśnie przychodził tędy z, z Sipatem. Chcieli pomóc, pomóc Kiamin. To dziwne, że zwykli bandyci, coś tam. Myśli, martwi się, że ucierpi na tym twoje szkolenie. Widzi w tobie niezwykły potencjał. Czy mówisz coś więcej o twojej przyszłości? Mm. Mm. Tylko to, co mówił ci myśli. Jesteś przeznaczony do wielkich rzeczy, ale sam musisz je odkryć. To musi być intry... irytujące, a zarazem ekscytujące. Mm. To nie to samo. Dokonasz wielkich rzeczy, chociaż jeszcze nie wiadomo, co dokładnie jest twoim przeznaczeniem. Masz w sobie tyle dobra, moje umiejętności zawsze będą mroczniejsze. Widzę rzeczywistość duchową, to umiejętność, dzięki której lepiej rozumiem otaczający mnie świat, ale poza tym do niczego się ona nie przydaje, czasem tylko sprawia kłopoty. Pomogła mistrzowi Li odkryć niepokój, którym napełniona będzie twoja przyszłość, ale ja widzę tylko problem, podczas gdy ja potrafię je rozwiązać. Zazdroszczę ci tego. Aha, gdy podczas gdy ty potrafisz je rozwiązać, nie gdy podczas gdy ja. Mm. Cieszę się, zawsze mocno stąpałeś po ziemi, co powtarza myśli, że trzeba zawsze pamiętać o podstawowych naukach? Chodźmy zabrać twoją broń z warsztatu Gunjiana. Powinniśmy sobie poradzić ze zwykłymi bandytami. Postąpili jak głupcy, podejmując próbę ataku na osadę.
Oczywiście w dobrym towarzystwie droga nie będzie się dłużyć. No i mamy towarzysza. Twoi towarzysze będą walczyli w twojego boku, ale możesz także korzystać z ich zdolności pobocznych i taktykę zmien. No i teraz mamy takie coś, gdzie to jest? Aha, tak, tutaj. Możemy na, na atak lub wsparcie. No i tak. Atak długi miecz. Wsparcie pomaga ci odzyskać chi, atak gwiazdy zarania mogą ranić duchy. Czyli ona dobrze rani duchy. No i yy, może yy, zrobić tak, żebyśmy odzyskali manę. Dzięki magicznej wrażliwości Dzięki magicznej wrażliwości gwiazda z rana widzi rzeczy ukryte przed innymi ludźmi. Podczas walki sprawnie posługuje się twoim, swoim długim mieczem. No i ok. Tutaj coś jest. Wnętrze. Wielkie koło życia obraca się wiecznie, prowadząc człowieka przez życie do śmierci i z powrotem do życia. Chociaż nowe życie jest zawsze inne. Fundamentalna esencja osoby, dusza pozostaje taka sama. Dusza te, tchnięta z każdą osobą jest wieczna. By osiągnąć harmonię ze wszechświatem, należy doskonalić harmonię z duszą. Zaiste dusza każdej jednostki jest odzwierciedleniem wielkiego wszechświata. To zarazem odzwierciedlenie koła życia i wielkiego smoka, który je stworzył. Mm, Okej, idziemy. Tutaj mamy źródło, no ale to tylko nam uzupełnia. Nic nie dodaje, tylko uzupełnia, więc mnie to nie obchodzi. Tutaj to samo, kapliczka skupienia, tylko właśnie to nam skupienie, czyli skupieniem to, że możemy walczyć bronią. Bez, jak sam się skończy skupienie, nie możemy już walczyć bronią, oczywiście. I zapisuje nam się automatycznie gra, bo coś się chyba będzie dziać. O, to ktoś tam stoi i...
Nice little town you have.
Ładne to miasteczko, niewielu tu strażników, co?
Not a lot of guards either.
A jak, sto, a jak stoicie z zapasami żywności? Nie znam cię, czemu zna, zadajesz mi te wszystkie pytania? Nie znam cię, czemu zadajesz mi takie wszystkie te, mi te wszystkie pytania?
You're right.
Masz rację, nie warto się męczyć. O, ale dostał już po nim. No i teraz my będziemy z nimi walczyć. Nie powinno być trudno, bo to zwykli bandyci. To jest bandytka, ona jest silniejsza. Ona jakby przywódcą tamtego, no ale...
I can't believe they've moved so quickly. We need your weapon. Gujin will.
Ona, ni ona nic nam nie powie, on też nie.
Awful. They
Tutaj czy, czy coś jest?
So shocked, I don't know what to say.
E, tylko beczki. O, trochę złota można znaleźć. Tutaj też nic, tam też nic. To chodźmy dalej. No i teraz znak. Na rynek miejski, a tu na plażę. No to chodźmy na rynek miejski.
This building is Gujin's place. As soon as we can, we should seem to arm ourselves.
Jest. O, a kogoż to ja widzę? Czyżby odwiedziła mnie para najlepszych i najzdolniejszych uczniów mistrza Li? Ja was już zbyt wiele nie nauczę, więc nie przychodźcie tu na lekcję. Dzień dobry, zbrojmistrzu Gunjianie. A po co te oficjalne tytuły? Wy nie musicie ich używać. Hmm. Masz na myśli starą mowę? Każdy, choć trochę wykształcony człowiek rozumie tufan, a niektórzy z nas wolą nawet używać jej na co dzień. Nie mów, że to cię dziwi. Wiele osób posługuje się tuan. Inna sprawa, że najczęściej ma to miejsce na kwitnącym wschodzie. Tu, tu czy to hu, huan, powiedzmy, że huan. No to jest chyba stara mowa. Jeśli chcesz, mogę nie używać hu fan. Co się, co cię tu sprowadza? Tak, szybko, zakładam, że się z nimi rozprawiłeś, a na resztę czeka tu paskudna niespodzianka, nie ma czasu do stracenia. Gwiazda Zaranną. Obserwowałem wczoraj twoje ćwiczenia z tym nowym ostrzem. Muszę przyznać, że naprawdę dobrze sobie radzisz. Chcę, abyś je zatrzymała. To wielki zaszczyt, dobry oręż to najchętniejszy własność prawdziwego wojownika. Wiesz, że przybyłeś tu z mistrzem Lee jako dziecko, ja trafiłem tu niedługo później i od tej pory opiekuję się dla was bronią. Prawdę mówiąc dwa, ale musisz zdecydować, który z nich weźmiesz. Mistrz Lee pragnie, abyś koncentrował się na swojej pierwszej broni. Nie wiem, jak twój mistrz je zdobył, ale dostąpiłem zaszczytu opiekowania się dwoma legendarnymi ostrzami. Możesz uzbroić się albo w legendarny długi miecz wybrańca fortuny, albo w sławny kostur Złotą Gwiazdę. Ym, ym, no to o Złotej Gwieździe. Podobna Złota Gwiazda była darem dla ducha wody i rzeki Jedwabnik. Młody Ary, młody arytokrat, arystokrata przekonał wielkiego wschodniego węża, aby polecił z nim coś tam. Opowieść może być rzecz jasna zmyślona, ale sam kostur jest jak najbardziej prawdziwy. To solidna broń o doskonałym zasięgu. Wrogowie drżą na sam widok.
Złotą gwiazdę. Zasłużyłem sobie na ten broń. Pewnie niebawem ci się przyda, skoro bandyci są tak blisko. Jeśli decydujesz się, że nie odpowiada, to zajrzyj do mnie, jak już się rozprawię z bandytami. Czyli możemy zamienić tą broń, jakby co. Musisz wiedzieć jeszcze jedno. Ten oręż uderza z śmiercionośną precyzją. Aby go bezpiecznie używać, musisz wkładać w każdy cios sporo koncentracji. Myśli dobrze się wyszkolił, więc nie będziesz zbyt szybko męczył, używając tej broni. Z czasem jednak poczujesz wyczerpanie. Tak, zrób. Będzie im potrzebny przywódca, przynajmniej dopóki nie wróci myśli. Wiem, że dobrze sobie z tym poradzisz. I nagle uczeń przychodzi i mówi: starszy uczniu, przepraszam zbrojmistrzu, nie chcę ci przeszkadzać. Uspokój się, uczniu, coś się tak zdenerwowało. Bandyci dostrzeżono ich na plaży, zamierzają do miasta. Hmm. Jeśli nie powrócił jeszcze z kijami, z pewnością niedługo tu przybędzie, ale na razie jesteś zdani na siebie. Hmm, dobrze. Pobiegnę do szkoły i zamknę jej bramy. Ruszaj na plażę i daj tym bandytom nauczkę. Wiem, że ci się uda. Dobrze się spi sprawiłeś, chłopcze. Wracaj teraz do szkoły. Twoi przyjaciele nie mogą się z pewnością doczekać, aż wypróbują nowy, swój nowy oręż. No i mamy złotą gwiazdę. Czyli teraz będziemy mieć w stylach aż trzy bronie. Hmm. No i tutaj pisze, że właśnie potrzebny jest ten pomarańczowy pasek, czyli skupienie. No i weźmy wybrańca fortuny. Wybranie złotą gwiazdę. Widzicie, już nam spadł. No ale po, zawsze mamy jakieś takie kulki, czyli co nam właśnie ładuje, ale nie po każdym jest. Kolejny. Więc zmienię sobie styl, żeby się nie męczyć zbytnio. Oj, dostaliśmy. Więc zmienię styl przy nim, bo ma akurat długą broń. Oj, miałem znowu mam ścinę, ale spoko. No i, i to i będzie na tyle. Odcinek trwa już dwadzieścia minut, więc to już będzie za chwilę koniec. Ale dobrze. No i tak to już będzie koniec. Tutaj mamy jeszcze łup bandytów. I ja zapiszę, na wszelki wypadek, gdyby się nie dało zapisać. A w ogóle, nie, w ogóle już zapisuję. No to yy, na dzisiaj koniec. No to oceniajcie, komentujcie, no i subskrybujcie. Cześć i czołem, narka.